Dzień dobry wieczór. Na moim kanale możecie znaleźć karierę pilotów RAF-u, jak i Luftwaffe, ale jeszcze nie rozpocząłem kariery Wojskowych Sił Powietrznych ZSRR. I tym samym w tym materiale rozpoczniemy sobie taką karierę, ale żeby było ciekawiej, rozpoczniemy na pełnym realizmie i na maksymalnym poziomie trudności. Żeby było jeszcze trudniej, to rozpoczniemy sobie w bitwie pod Moskwą, a więc front wschodni. Niemcy dosyć mocno nacierają. Tam, kurczę, brakuje mi słów, wybaczcie, byłem dzisiaj w górach, przed świtem wyruszyłem, nie do końca się wyspałem. O 10 zszedłem ze szlaku, ale zdobyłem koronę Gór Polskich, jeden ze szczytów. Niski, ale <laughs> zdobyłem. Dobra, nieważne, wracając. Bitwa pod Moskwą. Dosyć intensywne były tam naloty Luftwaffe i tak samo też intensywnie bronili się Rosjanie. Więc przechodzimy dalej. Zobaczmy sobie na mapę. Tutaj mamy Moskwę. A nie, czekajcie. Jaki okres? Wybierzemy sobie okres zimowy. Ponieważ mamy teoretycznie zimę, chociaż patrząc za okno, zimy za bardzo nie ma, a w przyszłym tygodniu już w ogóle ma być 15 stopni. Stąd też wziąłem w piątek wolne, żeby znów wyjść w góry. Ale dobra, wracając do tematu. Tutaj mamy Moskwę, tutaj mamy Niemców, więc nieopodal Moskwy wybierzemy sobie to. Już to sprawdzałem wcześniej, żeby nie było. Startujemy na lotnisku Wnukowo, czyli nazwa łatwa do zapamiętania, <laughs> dlatego to wybrałem. Dobra, to przechodzimy dalej, zobaczymy, jakie nam imię i nazwisko wylosuje. Możemy sobie sami to wpisać, ale zostawiam takie, jakie nam wylosuje. Tylko żebym sobie języka na tym nie połamał. Michali Griszenko. Dobra, niech tak będzie. Farmer. O. Michali. Michał. Niech jest Michał. Griszenko. Griszczenko, Griszenko, nie wiem. Nie rozumiem po rosyjsku. A więc przechodzimy dalej. Będziemy latać na MiGu trzecim. MiG trzeci był Dobra, to później.
O, dobra, jesteśmy. Wracając do MiGa trzeciego. MiG-3 był najliczniej produkowanym samolotem w Związku Radzieckim. Samolotem tego nowszego typu. Mamy nową gazetę. Ostatnie natarcie 15 listopada 1941 roku. Na razie nic nie możemy zmienić. Pokrótce Wam wytłumaczę ci, którzy jeszcze nie widzieli, jak wygląda kariera w IL-2 Szturmowik. Więc tu mamy pilota, jego życiorys, naszego Michała. Tutaj mamy ogólne statystyki, jak wiadomo 0, ponieważ jeszcze nie mieliśmy okazji latać. Tutaj mamy informację o naszym dywizjonie 34, która została sformowana między kwietniem a majem 1938 roku w moskiewskim wojskowym dystrykcie, czyli... Dobra, nieważne. Planowanie tu aktualnie nie mamy nic. Tutaj mamy naszą mapę. A tutaj mamy wiadomości z wojny, z frontu. Niemcy kontynuują ofensywę. Moskwa oficjalną fortecą. O, to tak może po skrócie. Sergiej, Borys, Iwan. Czemu nie możemy się nazywać Iwan? Byłoby prościej. Dobra, nieważne. Japoński, dobra. O! Dobra. Gazeta jest z 15 listopada 1941 roku, więc przeskakujemy do następnego dnia. Tak, żebyśmy mogli już rozpocząć naszą misję. Pierwsze muszę jeszcze poustawiać ten maksymalny realizm i poziom trudności. Jestem zmęczony, bo dosyć mocno popylałem po tych górach. O, 16 listopada 1941 roku. Chmury na poziomie 1400 metrów, temperatura minus 7 stopni. Wiatr dosyć słaby, a przynajmniej na poziomie gruntu, bo 1 metr na sekundę. Zachodnio-północny, dobra. No, przybyliśmy do tego dywizjonu. Samoloty przeciwnika zostały wykryte. A więc zobaczymy, już możemy startować z misją, ale tak. Tu mamy wszystko powyłączane.
Wyłączymy sobie jeszcze ten technoczat. To są te podpowiedzi, co ja robię, czyli na ile jest otwarta przepustnica i tak dalej, ale postaram się Wam to pokazywać, co ja robię na panelu tych właśnie, na kokpicie, o, na tyle, na ile to będzie możliwe, żebym mógł głowę pochylać i Wam pokazywać, co aktualnie robię. Ok, a realizm to jest to, czekajcie, mieszam się. A nie, dobra, to przyspieszymy sobie, ale startujemy na lotnisku. Tutaj dajemy na maksa, tutaj dajemy na maksa i tutaj też dajemy na maksa. W porządku, czyli tu mamy poustawiane. Co nam tutaj zaplanowano? Mamy loty rozpoznawcze, a później atakują kolumnę pojazdów. Czyli lecimy w trzech. Gdzie mamy lecieć? Tutaj. Recon, czyli rozpoznanie do linii frontu. Pod miasto. O 8:41 startujemy, 40 km tam mamy. Ale to sobie zobaczę. Aha, jeszcze sekunda. A nie, to dopiero później, czekajcie. Kurczę, mieszam się, no. <laughs> Zmęczenie robi swoje. Ale pozytywne nastawienie też jest, także to jest najważniejsze. I tu chyba mamy właśnie naszego Miga trzeciego, o którym wam nie powiedziałem. Czy powiedziałem już? Czekajcie. Pierwsze tak, sterowanie. MiG trzeci tu mamy zapisane. A więc startujemy z Wnukowa, lecimy do punktu pierwszego przy torach kolejowych, później odbijamy. Jaka formacja? Będzie tu pisać? Prawe skrzydło. Prędkość 445 km na godzinę. Wow, 6,5 km wysokość. No nieźle. Dobrze. Czyli dosyć wysoki pułap mamy. Mamy tu jakieś uzbrojenie? Nie, tylko dwa działka bez bomb. Ok. No to startujemy. A propos Miga trzeciego. On nie miał za bardzo, a czy tak. To była nowoczesna, na razie pauzę nie wyłączam, bo muszę tutaj poprzełączać. To była nowoczesna sowiecka maszyna, która miała dorównywać konstrukcjom zachodnim, no z tym, że nieco odbiegała od konstrukcji zachodnich. Miała gorszą manewrowość i była nieco wolniejsza. Jest to konstrukcja mieszana, więc po części ze stali i z blach duralowych.
No i też po części z konstrukcji drewnianej, ze sklejki brzozowej, dokładnie tak to tam się nazywało. Ale zanim teraz wyłączę pauzę, bo track IR włączam, to tak, obroty śmigła już sobie ustawię na maksa, mieszankę na 50, czyli mieszanka na 50% to mamy mieszankę automatyczną. Przepustnica na razie pozostaje na 0. No i chyba możemy wyłączać pauzę. Pyk. Przybliżam, oddalam. Tu mamy mieszankę. Powyżej 84%, czyli tutaj na fulla, mamy boosta tak zwanego. Włączę sobie światła. Ojeny. Włączyłem? Nie włączyłem. Teraz włączyłem. Dobra, startujemy. Ten samolot dosyć ciężko się pilotuje. Piloci mieli problem z wystartowaniem, jak i z wylądowaniem. Dobra, dajemy fulla. A zaraz go wspomogę mieszanką. Dobra, daję boosta. 180 mamy prędkość startu, 150, 170, 180, więc wznosimy się w powietrze. Podwozie w górę. Powinny się zapalić lampki. Dwie czerwone, podwozie w górę. Chłodnica oleju zamknięta. Cieczy otwarta na fulla. Zmniejszę sobie tutaj mieszankę. Damy na auto na razie. Dobra. I tak. Chłodnicę damy sobie gdzieś na tyle. Olej sobie troszeczkę otworzymy. Dobra. Maksymalne otwarte chłodnice cieczy chłodzącej, jak i oleju, no powodują większe opory. No te samoloty też miały problemy z jakością wykonania. I jeszcze miałem poruszyć temat też wyszkolenia załóg, które też <laughs> pozostawiało wiele do życzenia. Dobra, dołączę do chłopaków. Jest to nasza pierwsza misja, ale mamy piękny, piękny wschód słońca. Prawie jak dzisiejszy w górach.
Czyli notabene możemy sobie zwalniać samolot poprzez otwieranie chłodnic. Żaluzji chłodnic. To wtedy zwiększają się opory. Niech mnie wyprzedzą, bo ja mam na prawe skrzydło. Coś mi przycięło. Nie wiem dlaczego. Aha, wyłączę sobie światło, żeby nie był widoczny za bardzo. Jest ok. Gdzie jest ten drugi? Tutaj. Dobra. Temperatury. Jest w porządku. Już? Czekajcie, wam opiszę w ogóle, co tu jest na kokpicie, żebyście wiedzieli, na co patrzeć. Dam pauzę, zaraz przybliżę. Pauza. Ok. Czy mamy kursor? Nie wiem, jak się tu kursor włącza, ale dobra. Jak to zacząć? Widzicie te wskazania w prawym dolnym rogu na tej tablicy przyrządów, gdzie macie takie półkole zielone i czerwone. Zielone jest ten bardziej po lewej wskazanie od... Kurczę, jak to zrobić? Dobra, inaczej. Pokażę wam to podczas lotu, tylko się ustabilizuję. Ale żem to... Tak to jest, jak gadam i nie skupiam się. Zaraz temu tu przyrżnę. Ok. 10 kilometrów. Czyli kogoś tam mamy, tak? A tego. Co mi tak przycina? Jak się pojawia jakaś nowa lokacja, to mi... Czekaj, zrobię reset IAR-a. Tu zielone, to wskazanie mamy temperatura płynu chłodzącego, tu oleju wyjściowa, tu oleju wejściowa, ciśnienie oleju po lewej i ciśnienie oleju po prawej, te mniejsze wskazania w tym jednym. Dobra. To tak na szybko, tylko ja nie wiem, gdzie są chłopaki. O. Kurczę. Tam leci ten bombowiec. A ja nie wiedziałem, że coś zawalę, jak się zagadam. Tam są, dobra. Full boost.
Gonimy ich. Na buście możemy lecieć do około 10 minut. Dobra, tam krążą. Więc mieszankę możemy dać znowu na auto. Przepustnica niech zostanie na fulla. Obroty śmigła zostawiam na maksa. Skrócimy sobie troszeczkę, żeby szybciej do nich dołączyć. To chyba będzie materiał bez przycinania. Kurczę, znowu przycięło. Okej. Gdzie on leci? Czyżbyśmy tu za temperatury w porządku zataczali koła. Oleju dosyć... Przymkniemy sobie oleju. Dobra. No to będzie jazda bez trzymanki. Z takim sterowaniem. Gdzie znowu są chłopaki? Tam są? Dobra, czyli zataczamy kręgi. Boost. I pilnujemy temperatury. Zielony cieczy chłodzącej, czerwony oleju wyjściowa. Tu mamy wejściową temperaturę. No i te wskazania ciśnienia paliwa i ciśnienia oleju. A ja dołączam do chłopaków. Tu mam na boosta, czyli na maksa.
Następne materiały będą lepsze, ponieważ już będziecie mniej więcej wiedzieć, co jakie wskazania znaczą. Także... O, szlak. Gdzie oni znikli? Tam są. Mieszanka auto. Mieszanka od 50 do 84%. Tu mamy 50, tu jest 0, tu jest 50, ta jest 100. Od 50 do 84% jest mieszanką automatyczną.
Зяблик, 3, атакую, истребитель.
Myśliwiec, odległość. Jaki kierunek, kolego? Jaki kierunek?
Зяблик, 2, атакую, истребитель. Удаление 1.
O, o. Co jest, co jest, co jest? Opanuj go, opanuj go, błagam cię. Skacz. No skacz. Gdzie się teraz trzaskało? Mhm. Nie widać wraku. No cóż. Bywa i tak. <laughs> A, tu jest. No przynajmniej będzie miał ciepło. No też bym się zdenerwował na jego miejscu. Dobra. A to co? Czyli już mamy koniec. Wyskoczyliśmy, więc powinniśmy nadal kontynuować misję. Znaczy w sensie karierę. Zobaczymy sobie dziennik. Wystartowaliśmy.
Przez BF-a. Czyli dwóch zostało zestrzelonych, co? Zaraz zobaczymy. No, w następnym materiale będę się bardziej skupiał na tym, co robię. Teraz, tak jak wspomniałem, no jestem... No nie skupiłem się. Został zabity. Tutaj mamy potap. Tylko ten przetrwał, a ten zginął. Dobrze, no. Zobaczymy, jak tam kolejna misja innej eskadry. O 14:37 atak na kolumnę pojazdów. Tutaj. No zresztą tu też piszę. No i im się udało. Bez strat. Wow. A więc przechodzimy do dnia następnego. A widzę, że przeskoczyliśmy o kilka dni. A nie. Tak. Czekajcie. 20 listopada 1941 roku. Minus 6 stopni. Zostaliśmy wzmocnieni o 6 migów trzecich. O 9:03 mamy bronić naszego lotniska. I o 14:30 też. A czekaj, zobaczymy, czy naszego de facto. Startujemy Wnukowo. Tak, dwie misje, obrona naszego własnego lotniska, więc myślę, że tu będzie, przynajmniej mam taką nadzieję, że będzie prościej. No to chyba tyle w tym materiale. Tak wygląda początek kariery sowieckiego pilota na froncie wschodnim, na pełnym realizmie i na maksymalnym poziomie trudności. Także do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Hejo!